Hejko, witajcie w kolejnym odcinku serii Alfabet Fotografii Ulicznej. I żeby było jasne, możecie robić zdjęcia osobom w miejscu publicznym bez ich zgody. Możecie. Generalnie, jeśli to nie jest jakoś wybitnie zakazane, że w tym miejscu nie można robić zdjęć, możesz zdjęcia robić wszędzie, wszystkim i wszystkiemu. To nie jest niezgodne z prawem. Jedynie konsekwencje prawne ponosisz tylko i wyłącznie wtedy, kiedy te zdjęcie opublikujesz. Jednak w momencie, kiedy jakaś osoba zauważy Ciebie na ulicy, zorientuje się, że Ty robisz jej zdjęcie i na przykład Tobie pięknie zapozuje, wtedy to jest równoznaczne z wyrażeniem jej zgody na to, żebyś takie zdjęcie mógł opublikować. A jeżeli jakaś osoba, która Cię zauważy, zacznie krzyczeć na Ciebie, zacznie biec w twoją stronę i dojdzie prawie do rękoczynu,
Wypierdać.
to oznacza, że ona się nie zgadza na to, żebyś jej robił zdjęć, tym bardziej gdzieś je publikował. Wtedy Ty musisz takie zdjęcie albo usunąć, albo po prostu nigdzie tego nie publikować i zginie to w czeluściach Twojego archiwum. Chodzi o to, żeby zachować zdrowy rozsądek, spokój i opanowanie. Jeśli jakaś osoba zauważy, co Ty robisz, podejdzie do Ciebie i zagada, wtedy możesz jej wytłumaczyć, co robisz.
Możesz jej powiedzieć, że robisz zdjęcia dla siebie, dla użytku swojego, na Instagrama, że pożyczyć swoje portfolio, że się interesujesz fotografią.
I wtedy osoba fotografowana też będzie tak spokojniejsza. Zobaczy, że Ty nie jesteś jakimś psycholem, że robisz te zdjęcia dla siebie i tak dalej, i tak dalej. Wtedy też jest moment na to, żeby zapytać jej, czy Ty ewentualnie możesz użyć jej wizerunku do swoich zdjęć. I wtedy ona się albo zgodzi, albo nie. Możesz nawet wziąć od tej osoby jakiegoś maila, Instagrama, jakiś inny kontakt i wysłać jej to zdjęcie i wtedy też wychodzisz na plus. Tak ogólnie społecznie <laughs> fotografowie zawsze są na przegranej pozycji, bo wtedy osoba z ulicy staje się takim panem, który ma nad tobą władzę, ona może wydać ci rozkaz. I cokolwiek ta osoba nie powie, ty musisz jej wysłuchać. To jest to poczucie władzy, nie? No dobra, ale poza człowiekiem w fotografii ulicznej mamy też inne elementy. Są to budynki, samochody, środki masowego transportu, jak tramwaje, autobusy, zwierzęta. Także jeśli nie czujesz się pewnie z fotografowaniem ludzi, na początek bym Ci radziła, żebyś skupił się na fotografowaniu architektury, bo ona raczej nie będzie miała problemu z tym, że robisz jej zdjęcie. Chyba że będzie to komisariat policji, jakiś obiekt wojskowy, jakaś instytucja rządowa czy inny budynek, gdzie jest napisane wyraźnie zakaz fotografowania, to poza tym raczej nie będziesz mieć problemów z robieniem zdjęć budynków.
Na przykład temat pusta metropolia to jest bardzo dobry i ciekawy temat na reportaż uliczny, na takie historie pustych miejsc, które są na przykład przeludnione często i ty wychwytujesz moment, kiedy tam na przykład nikogo nie ma. Także nie jest konieczne robienie zdjęć ulicznych z ludźmi, ale ja uważam, że człowiek na zdjęciu sprawia, że zdjęcie jest bardziej ciekawe. Człowiek opowiada jakąś historię. Dokądś idzie, na coś patrzy, coś przeżywa, coś robi. To jest cały clue takiej fotografii ulicznej, żeby znaleźć ten jeden element w całym mieście, który opowie jakąś daną historię z tego miejsca. Nawet taką prymitywną, ale opowiedzieć jakąś historię. Więc z drugiej strony, jeśli masz problem z pokazywaniem kreatywnie architektury martwej natury, wtedy spróbuj pokombinować coś z człowiekiem. W fotografii ulicznej jest o tyle komfort, że my nie musimy, a nawet nie możemy ustawiać niczego, w ogóle aranżować jakichkolwiek scen. Także ty musisz, nie powiem, że śledzić daną osobę, ale po prostu wychwycić dany moment, w którym jakiś człowiek po prostu robi coś, co przykuje naszą uwagę. Jeśli ktoś nagle podczas robienia mu zdjęcia na ulicy poprosi cię o to, żebyś mu zrobił kilka zdjęć, to to przestaje być już <laughs> według mnie fotografią uliczną i staje się sesją zdjęciową. To są dwie różne rzeczy. Dobrze by było, gdyby człowiek był głównym tematem fotografowanej fotografii. Mhm. Dobrze, jakby człowiek był głównym tematem zdjęcia. I jeśli ta treść była dla Ciebie jakkolwiek wartościowa, zostaw jakiś ślad po sobie, zasubskrybuj, żeby nie ominąć kolejnych literek i nie zgadniecie, jaka będzie kolejna literka. Hmm.